jawor24h.pl.
Drodzy mieszkańcy Jawora, dzisiaj w Wielką Sobotę wszyscy trwamy przy grobie Jezusa. Pragniemy adorować tego, który wczoraj zawisł na krzyżu i umarł dla naszego zbawienia. Tego dnia właśnie skupiamy się przede wszystkim na Nim, przede wszystkim na tym, który został złożony w grobie. I wszystkich właśnie zapraszamy do tego, by wejść do tego grobu, by spotkać się z tym, który został złożony w tym grobie. Zaś wieczorem będziemy przeżywać liturgię Wigilii Paschalnej.
Jest to najważniejsza liturgia w roku, liturgia, w czasie której ten grób stanie się grobem pustym, w którym Jezus Chrystus zwycięży śmierć, piekło, szatana. I tę tajemnicę będziemy celebrować podczas wieczornej liturgii, liturgii Wigilii Paschalnej. Kiedy Żydzi zasiadali do uczty paschalnej, dziecko pytało się zawsze ojca, czym ten wieczór różni się od wszystkich innych? I ojciec opowiadał mu Haggadę, czyli opowieść o wyjściu Izraelitów z Egiptu. I mówił, że to się stało tej właśnie nocy. W chrześcijańskiej celebracji Paschy również akcentujemy to, że ta tajemnica zmartwychwstania Chrystusa dokonuje się tej właśnie nocy. I tę liturgię rozpoczniemy przed Kościołem od poświęcenia nowego ognia. Tam odpalimy paschał i w ten sposób rozpoczniemy liturgię światła. Kościół stopniowo będzie się stawał coraz jaśniejszy, co pokaże, że Jezus Chrystus jako światłość świata wchodzi w nasze życie i rozprasza jego mroki. Następnie w ogromnej obfitości będziemy słuchać Słowa Bożego. Będzie 9 czytań. Będziemy rozważać, jak Bóg działał w historii zbawienia. Będziemy rozważać wielkie dzieła Boga z tą świadomością, że działanie Pana Boga nie ulega wielkiej zmianie. To znaczy, że w ten sam sposób On jest w stanie działać także w naszym życiu, także nas jest w stanie wyprowadzać z niewoli do wolności, z ciemności do światła i tak jak Chrystusa ze śmierci do życia. W tę tajemnicę jesteśmy zanurzeni przez Chrzest Święty, więc po liturgii Słowa będziemy sprawować liturgię chrzcielną. Poświęcimy nową wodę, otworzymy źródło chrzcielne. Następnie będzie liturgia eucharystyczna, ten moment, w którym Chrystus zmartwychwstały, Chrystus uwielbiony da nam całego siebie w Komunii Świętej. Złożymy Bogu Ojcu doskonałą ofiarę uwielbienia. Podniesiemy ciało i krew Chrystusa i oddamy Bogu chwałę przez Niego, z Nim i w Nim. Złożymy Mu najdoskonalszą ofiarę, ofiarę Jego Syna.
Następnie będzie procesja rezurekcyjna. Wyjdziemy z kościoła, żeby ogłosić całemu światu tę radość zmartwychwstania, tę radość z wolności, radość z życia, którego ostatecznym gwarantem jest zawsze Pan Bóg, który daje życie, które się nie kończy, życie spełnione, bezpieczne, szczęśliwe.